Cześć wszystkim, z tej strony wita Was DJ Rockandroll w kolejnym już odcinku zagrajmy w Cold Zero Ostatni Sprawiedliwy. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy w końcu te poszukiwane przez nas zdjęcia, a tymczasem wracamy do naszej bazy, gdzie czeka na nas nasza koleżanka Jane z kolejnymi wieściami i zapewne kolejną już tutaj misją.
Nie mogę sobie przypomnieć, skąd znam tego gościa na zdjęciu. To nie jest to żadna gwiazda. Nie nawet. Zlecił nam żeby uwolnić w porcie jakiś gang o nazwie Rex. Się tym razem mocno nabroili, a policja już od dłuższego czasu nie wtykała tam pałki. W drodze miejsca, w których mogą się znajdować, i prześlę ci je. Musisz już jechać. Liczy się każda minuta.
Jednakże zanim do niej przystąpimy, nie omieszkam sobie się tutaj troszeczkę po okolicy rozejrzeć za jakimś tutaj nowym sprzętem. Przede wszystkim potrzebujemy apteczki, bo sami zobaczcie, jak nam niewiele już zostało. Praktycznie no, piksel życia, można powiedzieć. Po drodze pierwszym, na co natrafiamy, jest oczywiście Lombard. To też nie omieszkam tam sprzedać to sobie tutaj znalezionych po drodze tam w poprzednim odcinku fantów, między innymi tych oto dwóch zajebistych nożyków, zegarka, no i oczywiście kaset z filmami porno.
Mogę ci zaoferować
Dobra, czekajcie. Kurwa, zamyśliłem się troszeczkę, powiem wam, bo coś tu za oknem ktoś do mnie podjechał. Myślałem, tak mi się wydawało, a ostatecznie okazało się, że to nie do mnie, tylko do sąsiada. Okej, dobra. To teraz jak już wszystko tutaj jasne, no to moi drodzy, sprzedajemy wszystko jak leci. Jeszcze te dwa nożyki, albo nie, dobra. Na razie się nie będę ich pozbywał. Albo nie, przynajmniej jednego sobie z nich zostawię.
No bo jak wystrzelam wszystko, no to zostaje nam tylko do dyspozycji walka na gołe pięści, która no nie oszukujmy się, przy gościu, który ma broń maszynową, jest jak porwaniem się z motyką na słońce.
Mam coś wyjątkowego.
Także mając przy sobie nóż, mamy jeszcze jakiekolwiek przy sobie, jakiekolwiek jeszcze realne szanse. Chociaż ja powiem wam, że mimo wszystko jednak bym wolał zainwestować te pieniądze w broń porządną. To też zdecydowałem się, a to co to jest? Tropikalny strój maskujący jakiś. Pomyślę nad tym później, na razie to w dalszych misjach. No bo nie wiem, czy wam wspominałem, w tej grze mamy przed sobą, czeka na nas kilkanaście, bodajże chyba, nie wiem, 16, 17, 18, 19, może nawet misji w najprzeróżniejszych zakątkach globu.
Słyszałem, że masz do sprzedania ciekawy towar.
Także zostawię sobie ten strój może na potem. Posprzedaję może sobie jeszcze tutaj niektóre spluwy i nadmiar amunicji, który to sprawia, że no właśnie, bo nie możemy się poruszać.
Sam zobacz.
Ale wiecie co, ja tymczasem jeszcze się tutaj...
Mogę ci w czymś pomóc?
Albo nie, dobra. Uleczę się tymczasem. O, widzicie? Tutaj mamy te najmniejsze, teraz już wykorzystane apteczki.
Słyszałem, że masz do sprzedania ciekawy towar.
Te najmniejsze, te szmaciane. Przypominające szmacianą torbę. Powiem wam, że wciąż mam dylemat, jaką by sobie tutaj broń zakupić. Postanowiłem jeszcze sprzedać Uzika, czy jak on się tam nazywa.
No powiem wam, że jeszcze ten. No powiem, mamy tutaj mętlik troszeczkę w głowie, nie wiem co by se tu wybrać. Jaką tutaj spluwę sobie zakupić, tak żeby zbytnio się nie przeładować. Wciąż mamy czerwony pasek, czerwony znacznik naszego ekwipunku, także... A jednak wiecie co, ja myślę, że jednak warto tutaj zaryzykować, no i udać się w kolejną już misję, trzecią już z kolei, z takim oto właśnie ekwipunkiem, z dwoma pistoletami, w tym jednym maszynowym i strzelbą. Za to z dość sporym zapasem amunicji do jednego z nich. Kurwa, zobaczcie, jak tu dużo przed nami nieprzyjaciół. Normalnie cała czerwona mapka. Siwy dym, można powiedzieć. Mamy uratować znów paru zakładników. Na razie dwóch. Ale oczywiście droga do nich będzie bardzo trudna. No i niestety nieraz gra będzie dawać nam tutaj znać o swoim, można powiedzieć, okrucieństwie. W tym sensie, że... Czekajcie, przeczekajmy, niech oni sobie tutaj na spokojnie przejdą dalej. Wykorzystam sobie później tą tutaj oto ciężarówkę przed nami jako osłonę. Okej, już jeden został tutaj zaalarmowany, już drugi nawet.
o naszej tutaj obecności. No nie, no kurwa, zajebiście, że się teraz zleci cała tutaj kurwa wataha. No giniżesz. Dobra, szybko gościu, przeładowuj, bo nie mam czasu. Dobra, udało się. No nie, no kurwa, kolejny się tutaj. Ten jeszcze ma jakąś tutaj, nie wiem, siekierę czy chuj wie co. Dobra, szybko, no kurde gościu, przeładowuj tą broń, no szybciej, no szybciej. No kurwa mać, straciłem, wystrzelałem wszystką amunicję i... No kurwa. Myślałem, że... No ale dobra. Na razie to pierwsze podejście. Jak na razie... No całkiem niezłe. Odrobinę brakło mi tutaj farta i bym jakoś z tego tutaj wyszedł. Dobra. Spróbuję może teraz, jak zleci się cała tam, jak ja to mówię, wataha, to spróbuję tym razem po prostu sobie spierdalać przed nimi. Dobra, dwóch już załatwiłem. Pokuszę się o to, żeby może ich rozwalać, jakby to powiedzieć, no na raty. Ale wciąż ich jest tutaj za dużo. Ten ma jeszcze nóż. No kurwa, no. Nawet broń ten, nawet bym tutaj zaryzykował stwierdzeniem, że żadna broń palna, znaczy no, zdecydowana może większość broni palnych nie zadaje takich obrażeń jak broń biała, co zresztą przed chwilą zauważyliście. Mieliście okazję tutaj zauważyć. Okej, dobra, spróbuję tych trzech na razie na raty, tych najgorszych z bronią białą. Noż kurwa, co jest? Dlaczego on... No nie, ten jeszcze z baseballem i z jakimś tutaj, nie wiem, jakąś siekierką, chociaż mnie to bardziej przypomina jakiś, nie wiem, jakiś kilof, czy nie wiem, czy toporek. Po raz kolejny nie mamy tutaj szczęścia. A może by tak jednak spróbować naszej starej, dobrej, sprawdzonej strzelby.
Albo nie, dobra, czekajcie, tu jest jeszcze... Właśnie, mamy jeszcze tutaj możliwość schowania się pod ciężarówkę. Przypomina mi się tutaj Call of Duty 4, misja w Czarnobylu, gdzie wykorzystaliśmy dwie ciężarówki zaparkowane gęsiego jedna za drugą. Znaczy ten. Najpierw była jedna, a później podjechała druga. Na nasze szczęście i dzięki temu szczęśliwie udało nam się przemknąć między hordami nieprzyjaciela. Tego z tym nożem właśnie, o i tego jeszcze. Albo dobra. Tak go sprytnie urządziłem. Chciał już mnie tutaj zajebać, ale ja byłem sprytniejszy tym razem. Okej, dobra. Najgorszy jest ten z tym oto tutaj toporkiem w tej żonobijce, jak to się mówi, białej. Dobra, jego to może spróbuję tego z baseballem, dobra. No właśnie, ze strzelby. Naszej starej, dobrej, sprawdzonej strzelby. Jak widzicie, z powodzeniem nam się to tutaj, z powodzeniem nam to tutaj wyszło. Już tutaj niestety nie z powodzeniem do nas tutaj ten, nie udało nam się stąd wyczołgać spod tej ciężarówki. No dobra, ale to nic. Mieliśmy jeszcze troszeczkę punktów życia i apteczkę tutaj w zanadrzu. Niestety, ale dobra. O, zobaczmy, co to jest. Tamto przy okazji troszeczkę kaski żeśmy zarobili tutaj.
Dobra, myślałem, że ktoś jeszcze tutaj do nas podbiega, do nas tutaj idzie. Jednakże tymczasem na razie czysto. Nóż typu motylek bodajże jest to. Cenna tutaj rzecz do pchnięcia w Lombardzie. I kolejna porcja kaski. A ja wciąż zastanawiam się, co to takiego było. Ten tutaj toporek. Ten toporek z tego gościa w tej żonobijce. Tymczasem podejdźmy sobie tutaj już troszeczkę bliżej naszego celu, troszeczkę bliżej tego całego budynku, w którym to przetrzymują jednego z naszych zakładników. Kurwa, nie sądziłem, że ten... No ale nic, na razie niby myśli, że może nas trafić. A tu kurwa taki ząg. Na nasze szczęście. I dobra. Myślałem, żeby wykorzystać moment, aż nasz gościu tutaj, ten tutaj nieprzyjaciół, ten jeden z tych naszych nieprzyjaciół będzie przed nami tutaj przeładowywać broń. Czekajcie, czekajcie, bo to tymczasem się okazuje. Przez ułamek sekundy widziałem w tym oto tutaj domu, tutaj tuż obok nas, że... Dobra, wbiję może tutaj sobie przez okno. W ten oto sposób ich tutaj postaram się przynajmniej zaskoczyć. Jednakże przed tym obowiązkowo zrobię sobie tutaj save'a. Tak jest. Dobrze, dostrzegłem tutaj. No, szkurwa. Zastrzelili go. To był jeszcze jeden z zakładników. Na mapce nie było go widać, a to dlatego, że no właśnie, że jeden, no, że znacznik jednego z nieprzyjaciół go zasłaniał. A zasłaniał tenże znacznik naszego nieprzyjaciela. Ja tymczasem poszukam sobie jakiegoś tutaj innego tymczasem wejścia.
Albo nie, może jednak pokusiłbym się tutaj o to, by sobie normalnie po ludzku jak człowiek wbić przez drzwi. Dwójka z tych, co byli w budynku. Tak jest, tutaj jeden idzie. Na szczęście, a może i nieszczęście. Ale dobra, był sam, także... No i kolejny z baseballem. Już tutaj. No ale ten już niestety jest troszeczkę dla nas tutaj wyzwaniem. I jeszcze jeden tutaj z pistoletem. Także dobra, tego muszę chyba w dupę. Chciałem sobie zmienić spluwę na pistolet maszynowy. Niestety nie zdążyłem. Jak zwykle w tego typu przypadkach zapiszę sobie już po raz kolejny tutaj grę. I tak się zastanawiam, że być może lepiej nie czekać na nich, tylko od razu sobie wbić do chałupy. Wbiję sobie, wykorzystując tryb skradania. O, i właśnie w ten oto sposób postaram się, no kurwa, no ginżesz, szmato. Straciłem sporo życia, może i tym razem szczęście się do nas uśmiechnie i będziemy, gdzieś znajdziemy sobie jakąś broń. Wezmę sobie ten, o, ta, znaczy nie broń, tylko kurwa, przejęzyczyłem się, apteczkę. Chuj tam z bronią, na razie potrzebna jest nam apteczka. Niestety, o, przy okazji jeszcze sobie wzięliśmy karabin, jeszcze jeden karabin maszynowy. Niestety nie możemy, utraciliśmy tym samym zdolność do szybkiego poruszania się i skradania jednakowoż. Powiem wam, że się naprawdę, naprawdę zajebiście sprawdza ten oto nowy karabin, który żeśmy sobie przed chwilą tutaj zebrali. Discman, moi drodzy. Tutaj jeszcze jest do opchnięcia, do zebrania. Tutaj jeszcze jakiś ten gościu ma wisiorek.
Tak mi to przynajmniej wygląda na Discmana. Dla niewtajemniczonych to był po prostu odtwarzacz, przenośny odtwarzacz płyt CD. Oczywiście, jak zapewne się domyślacie, z muzyką. To trochę tak jak Walkman był na kasety.
Czego chcesz? Była kawaleria. Gdzie reszta zakładników?
No, to można powiedzieć, że Discman to był taki Walkman ten na płyty CD.
Nie wiem. Jeden powinien być w małym sklepie niedaleko stąd. Mówili też o jakimś magazynie.
Swym wyglądem przypominał,
Mam jeszcze jednego.
znaczy no,
Przyprowadź samochód.
tak, właściwie przypominał tego, no, Sputnika można powiedzieć. Właściwie nie Sputnika, tylko cienki, taki dosyć cienki i zarazem dość duży dysk. Dość spory taki dysk, no nie wiem, no o średnicy no, ze 20 centymetrów może, no mniej więcej jakoś tak. Aż chciałoby się powiedzieć, gimby nie znają. Telefonik komórkowy na nic nam się raczej ten, znaczy no, nawet nie to, że się przyda, właściwie nie, no właściwie tak, właściwie na nic nam się nie przyda, gdyż no jego wartość jest w Lombardzie znikoma. Na razie niech na nas tam w tym budynku czeka, gdyż podążając za nami naraziłby się na, no właśnie, na ostrzał, bo przed nami jeszcze 3/4 tutaj mapy do wykoszenia. Tymczasem ruszamy do odbicia drugiego już z naszych zakładników, przetrzymywanego w tym oto tutaj małym oto sklepiku przed nami. Ale ja myślę, że to już w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się ciepło. Do następnego. Narka. Cześć.